Alicja, na wstępie chciałam Ci bardzo serdecznie pogratulować i nie zacznę od pytania, jakie emocje towarzyszyły Ci, kiedy dowiedziałaś się, że to właśnie Ty wygrywasz i będziesz naszą reprezentantką na Eurowizji Junior, ale zapytam Cię, od jak dawna śpiewasz?
No śpiewam, wydaje mi się, że tak od 4-5 roku życia.
I rozumiem, że to była taka pasja, którą pomagają Ci rozwijać rodzice, no bo gdyby nie oni, to pewnie dzisiaj by Cię tutaj nie było.
Tak. I bardzo im za to dziękuję.
A kto wpadł w ogóle na pomysł, abyś starała się reprezentować nasz kraj na Eurowizji?
To znaczy, <laughs> nie myśleliśmy o tym, że będę, ale <laughs> no, mama, tata, siostra i ja, no pomyśleliśmy, że mogłabym spróbować.
Spróbowałaś, no i z ogromnym sukcesem, bo wygrałaś dzisiejszy odcinek Szansy na sukces i teraz zapytam o te emocje, gdy usłyszałaś, że to właśnie ty wygrywasz. Co pomyślałaś?
Jejku, niedowierzenie, szok, no i szczęście.